Cześć! Dziś pokażę Wam mieszkanie w wyjątkowej lokalizacji, tuż obok metra Szwedzka. Trzy pokoje w klimatycznej kamienicy. Zapraszam do środka.
Po wejściu do mieszkania wita nas przestronny korytarz. Tuż obok ustawny salon o powierzchni ponad dwudziestu pięciu metrów kwadratowych z wyjściem na mały balkon. Na jednej ze ścian wygodny aneks kuchenny. Kolejny pokój to obecnie duża, widna sypialnia, z której wyjdziemy na drugi balkon. Przejdźmy do ostatniego pokoju, w którym pierwotnie była kuchnia. Obecnie to sypialnia, która sprawdzić się może również jako gabinet do pracy czy pokój dla dziecka. Dla chwili relaksu komfortowa łazienka, która pomieści dużą wannę, pralkę oraz umywalkę, a tuż za nią w osobnym pomieszczeniu W C. Ulica Szwedzka przyciąga swoją nietuzinkowością i historycznym charakterem. Budynek z pięćdziesiątego roku, a tuż obok niego metro, które ułatwia komunikację z resztą Warszawy. Dla chwili oddechu w bliskiej odległości tereny zielone, Park Praski czy Miejski Ogród Zoologiczny. Świetnie rozwinięta infrastruktura, liczne sklepy, restauracje, centrum handlowe, ale także wiele pięknych obiektów historycznych.
Duże mieszkanie do własnej aranżacji w klimatycznej części Pragi Północ. Zainteresowany? Zadzwoń i umów się na prezentację.